Sojusz Lewicy Demokratycznej jest przeciwny, jak wiecie Państwo, wydłużeniu wieku emerytalnego do sześćdziesięciu siedmiu lat. W Kaliszu dwa tygodnie temu mieliśmy zebrane sześć tysięcy, ponad sześć tysięcy podpisów. Zbieramy nadal. Dzisiaj korzystamy z aury i zbieramy te podpisy na ulicach miasta.
Samo podniesienie wieku emerytalnego, czemu sprzeciwia się większość Polaków, nie rozwiąże problemu emerytur w Polsce. Bardzo ważne jest zniesienie obowiązku przynależności do O F E oraz kompleksowe zmiany w systemie zatrudnienia i kodeksie pracy eliminujące z niego śmieciowe formy zatrudnienia.
Iż ogłosili, że osiemdziesiąt procent mężczyzn jest przeciwnych temu, a dziewięćdziesiąt procent kobiet w Polsce. No w związku z tym to nasze zawołanie o referendum jak gdyby wchodzi, wcina się w to społeczne zapotrzebowanie.
Bo no w tym wieku nie każdy jest zdolny do, do pracy już, tak?
Bo tak. No, sześćdziesiąt siedem lat trochę za dużo.
Bardzo ważna, bardzo istotna. Ja powiem tylko jedną rzecz, szanowni państwo. Wiek emerytalny przedłużyć to zabranie miejsca pracy tym ludziom właśnie. Co człowiek sześćdziesięciosiedmioletni jest zdolny do czego? Posiedzieć, dzieciaki pobawić. O, to tak, to się zgadza. Dobra babcia, dobry, dobry dziadziuś. To tak.